Dobra, hejka. A, dzisiaj mamy niedzielę. Witajcie na moim vlogu. O. No dzisiaj trochę lepiej już się czuję. Jest zaplanowany wyjazd do Warszawy, do szpitala. No i chyba trzeba będzie się poddać leczeniu. A, tak mi się nie chce. Znowu. Będę chodził jak zombie. Trzeba będzie zainstalować port. Nie wiem, czy po prawej, czy po lewej stronie to jest. No jeśli zacznę chemię, to pewnie od, od wtorku może. Zakładam. Nie, od wtorku nie, pewnie od środy. Jakby mi zainstalowali wtorek, no bo wątpię. Raczej w poniedziałek byłoby przyjęcie. Nic więcej. Może jakieś badania ewentualnie i... No i go. Dobra, będę nagrywał takie bardzo krótkie filmiki, może lepiej zamiast się rozgadywać. I będę je łączył po prostu jak będę miał więcej coś do powiedzenia. Chyba tak. Chociaż ja to zawsze mam coś do powiedzenia. Hm. Mogę gadać i gadać. No ale lepiej to zmiksować. Chyba fajniej wyjdzie nawet. No a za oknem taka dziś pogoda. Jak widać, mocno przyśnieżyło w nocy. Oszaroniło drzewka. Tam jakaś shiba biega na górce. No, na dole sąsiadka. Hmm. Minus sześć jest w ogóle dzisiaj. Ale jakoś tak tego nie odczuwam. Ach, mogłoby mnie zamrozić na jakieś kilkaset lat. Obudziłbym się, gdy już będzie jakiś lek na to dziadostwo. <clears throat> Dobra, chyba trzeba będzie skoczyć na siłkę dla emerytów i się trochę rozruszać. Zazwyczaj w niedzielę nie robię tego, ale jakoś tak dzisiaj czuję power. Zwłaszcza wczoraj były urodziny mojego synka i tak no, trzeba coś podziałać. Papam. A, no i właśnie. Ostatnio zamówiłem sobie książki. Tao w praktyce. Przeważnie czytałem o tym na necie, gadałem nawet z A I. Czy interesuję się filozofią wschodu już od praktycznie dzieciństwa, no więc... Ale jakoś bardziej nigdy tak nie zgłębiałem na maksa. Oczywiście zainteresowałem się meridianami, medycyną chińską, et cetera. Ale nigdy, no mówię, tak aż w to nie wsiąkłem, więc muszę sobie zdecydować teraz, którą książkę ewentualnie wrzucić na ruszt i zabrać do Wawy. Raczej więcej niż jedną nie przeczytam. Bo wiecie jak to jest, jak się zaczyna brać to dziadostwo, to koncentracja siada zupełnie. Więc tak na szybko. Tao w praktyce. Tao zdrowia.
Walcząc z myślami, aforyzmy Bruce'a Lee w życiu codziennym. To też spoko, ale to na pewno nie, więc chyba raczej któreś z Tao. To ostatnio widziałem w pewnej księgarni i uznałem, że muszę to zamówić. Gniew Smoka, jak walczył Bruce Lee. No akurat e, książek Bruce'a Lee mam sporo całkiem, w sensie jego, o nim. No, on raczej nie pisał książek. Raczej to o nim pisano. Są to, jest to książka o jego no, fightach, tak, bo wiecie, jest bardzo dużo e, sceptyków, czy on w ogóle tak naprawdę kogoś pokonał, ale jest dużo dowodów na to jednak, dużo świadków, dużo świadectw, także no. Dobra, już, już przekroczyłem półtorej minuty, szybko trzeba rozmawiać. <laughs> Dobra, Shannon Lee, bądź jak woda, przyjacielu, to zacząłem słuchać audiobooka, e, też o tym sporo czytałem. Generalnie Shannon Lee to jest córka Bruce'a i Lindy Lee, a więc możliwe, że to wezmę, więc albo Tao, albo to, albo dwie na raz. Ewentualnie jeszcze o klasztorze Shaolin. Kiedyś zawsze marzyłem, żeby tam pojechać. Ale to chyba jednak sobie zostawię na inny raz. No i sztuka kształtowania ciała Bruce'a Lee. Miałem już kiedyś tą książkę, tylko że w innym wydaniu, takim znacznie, chyba z dwa tysiące piątego roku wydanie to było. Później komuś dałem, w zasadzie pożyczyłem i ta osoba gdzieś ją zgubiła. Niestety, nie uwierzycie, ale tamto wydanie jest warte dzisiaj czterysta złotych, także no lipa, na szczęście ukazało się nowe, więc tak mówię, kurde, no patrzę, cyk, to to samo, tylko po prostu trochę inna okładka, znaczy zdjęcie jest chyba w zasadzie podobne, jest trochę inna okładka, tam to chyba było całe czarne, już dokładnie nie pamiętam, ale jest na necie, można zerknąć, również John Little, więc mówię, no dobra, biorę, no ale to już kiedyś czytałem, więc przejrzę to dopiero jak pewnie wrócę do jakiejś większej formy, o ile w ogóle wrócę. No, więc, e, kurde, już prawie trzecia minuta leci, więc tak, Shannon Lee, bądź jak woda, przyjacielu. I chyba Tao zdrowia to już może też nie, i Tao w praktyce. No dobra, ciach, tyle, tyle, tyle o książkach. <laughs> Muszę generalnie jakąś formułę znaleźć na te vlogi. A, no i co jeszcze ważne, muszę przetestować kamerę, no bo wiadomo, że jak nagrywam gębę, to nagrywam przednim aparatem, a on jest dość słabej jakości, znaczy na pewno słabszej niż tej tylnej, teraz nagrywam tylnym. No ale wtedy nie wiem, czy, czy dobrze kadruję i tak dalej, więc nie wiem, czy w ogóle wtedy coś widać. Ach, więc to będzie wszystko trzeba porozkminiać. A o selfie sticku raczej nie ma mowy, chyba się nie odważyłbym, żeby z niego korzystać. <laughs> Zawsze mnie to bawiło trochę, więc... No ale jednocześnie oddaję perspektywę, troszeczkę pewnie jest wygodniejsze. Ech, zwłaszcza jak Faza pomykał ze selfie stickiem, no to... Zresztą sam opowiadał, że chyba się krępował na początku, czy tam Cash, czy inni vlogerzy. Chyba wszystkich vlogerów, których oglądałem, mieli na początku krępację.
żeby w ogóle się nagrywać, gadać do siebie przy ludziach, et cetera. Więc na razie, wiecie, póki jestem w mieszkaniu, to jest całkiem łatwo. <laughs> A później może być trudniej. No, no dobra, tak na razie tylko sobie zerkam, jak, jak to wyjdzie. Tyle. O, o dobra, spróbujmy filmu z dwóch kamer. Nie wiem, jak to pyknie. W ogóle gówno widać. Joszka prowadzi. Pokażę wam, gdzie najczęściej ćwiczę. To jest taka fajna siłka dla emerytów. Ja ją tak nazywam. Czekajcie, muszę sprawdzić, jak to... A, aż mi bateria siada, dlatego tak dziadowsko widać. To jest powiększenie. Dobra, chyba teraz widać całkiem nieźle. Zobaczymy, czy pamięci starczy jeszcze. W ogóle muszę opróżnić ten telefon, bo mam tak załadowany. Już parę lat chyba go, chyba parę lat nie przenosiłem danych. A, no dobra. Joszki, chodź. Hmm. Będę się skupiał na tej dolnej kamerze. No. To jest taka siłka. Wiecie, bardzo powszechna w Polsce. Przeważnie możecie. Średnia wieku najczęściej plus pięćdziesiąt albo więcej. Chociaż to wcale nic nie ujmuje. Nie no, młodych też sporo tutaj jest. Teraz nie ma nikogo, ale ja sam oczywiście najchętniej ćwiczę na drążku, ale robię całe tournée po tych maszynach. Mimo że nie jest jakiś duży opór, to jednak jak codziennie sobie zrobi człowiek rano taki trening, doskonale rozrusza ciało, krew fajnie później pływa, jest power, w zasadzie kawy nie trzeba, no chociaż ja czasem piję kawkę. Jeśli zrobię ten trening, tak nie wiem, on mi zajmie z pół godziny, jeszcze zrobię spacer z psiakiem i wypiję kawę, to jest naprawdę wow, nie? Można wtedy pracować i pracować. No, koncentracja w ogóle nie opuszcza człowieka. No, a to jest dalej taki fajny plac zabaw dla dzieciaków, więc może kiedyś ja tutaj zagoszczę. Czy zagościć na pewno, znaczy no, mam nadzieję, mam nadzieję, wiecie jak to jest, no. Jak, jak los pozwoli. No dobra, to będzie na tyle. Cyk. No dobra, czas na nagrywanie żarcia, jak to robi każdy porządny vloger. Mamy tutaj moje śniadanie na dziś, czyli tak, łosoś atlantycki. Starałem się chyba wybrać takiego, no, który nie jest z hodowli mimo wszystko, aczkolwiek wiecie jak to jest, nigdy nie wiadomo. Dodatkowo co? No, sól i masło. Masła sporo, jak widzicie. Nie dość, że łosoś jest tłusty, to jeszcze masełko.
No i w parowarze jednak no, jest to najlepsza zdrowotna opcja. Wiecie, czasem coś usmażę, ale jednak no, jeśli mamy się leczyć, no to większość, no, doradzam, jak większość też ludzi zaleca, e, robić wszystko na, na wodzie, na parze. Pamiętam, jako ciekaw-, dodam jeszcze jako ciekawostkę może, że pamiętam, że gdy byłem dzieciakiem, to wyczytałem jakiś artykuł, że Tom Hanks miał e, nowotwór, no i zatrudnił specjalnego kucharza, który cały czas e, robił mu kurczaka e, gotowanego, nie? Na, na, na cały okres choroby, więc <laughs> nie wiem, generalnie gdzieś to mi się, pamiętam, utrwaliło w pamięci, a właśnie tej długotrwałej i, i jak ja sam zachorowałem, to gdzieś to się przypomniała ta szuflada, otworzyła. No dobra, no to co, no to lecimy, z, włączamy, odpalamy i będziemy jeść. No dobra, da-da! Jak widać, łosoś jest już gotowy. Hmm. Wstawiam zazwyczaj na około od ośmiu do dziesięciu minut, chociaż na takiego łososia wystarczy osiem. Ja też nie lubię, żeby był za suchy, więc jest fajnie taki wilgotny. No, no i w zasadzie to jest moje śniadanie. Totalna prostota, absolutna wręcz. <laughs> Nie widzicie żadnego pieczywa, żadnych warzyw, żadnych owoców. Trzy składniki, łosoś, sól i masło. To mnie fajnie zasyci, a, a później dopiero będzie obiad. Generalnie myślę, że dzisiaj nie będę nagrywał nic więcej. Plan póki co na te vlogi jest taki, że teraz tak sobie to rozkminiłem, że może po prostu zacznę od takich porannych vlogów, mniej więcej od szóstej rano do południa. Wtedy też się zazwyczaj najlepiej czuję, mam najwięcej siły. Później niestety mam trochę zjazd, a więc no one są zawsze takie, generalnie jak oglądam vlogi u innych, no to te poranne są zazwyczaj takie najbardziej sympatyczne, dają chęć do życia, power, więc no może na początek to wystarczy. No dobra, biorę się za jedzenie, także co, wszystkiego dobrego, miłej niedzieli i hejo, do następnego.